Ja też mam takie doświadczenie, że jak naprawdę ta współpraca dobrze przebiega i, i się dobrze rozumiemy, no to naprawdę mam poczucie, że współtworzymy coś razem, że jesteśmy równi, że razem wierzymy w to i, i tworzymy. I to też daje mi takie, taką siłę wewnętrzną.
No wszystkie te ośrodki, które tworzymy, to takie trochę nasze dzieci, nie? I tak, i tak dokładnie czujemy się częścią tego procesu za każdym razem i e, serce rośnie, tak? Czyli jak na przykład nadajemy na tym poziomie brandingu pewien kształt wyobraźni na początek tej marki, tej nazwy, tego wszystkiego i tego, jak to będzie się czuło, i nagle to coś staje się ciałem, tak? W sensie ta poradnia zaczyna być e, aranżowana w tym, e, w ten sposób. Ci terapeuci, e, którzy są zatrudnieni, tak? Oni są też według tego e, nadanego przez nas jakby tonu, czy klimatu, czy schematu zatrudniani. E, I nagle dzwoni do mnie pani i mówi: Boże, moje terapeutki, które zatrudniłam, one mówią, co za wspaniała idea, e, jak to jest pięknie wymyślone, ja bardzo chcę pracować w tym miejscu, które pani tworzy. Dla mnie cały czas od początku właściwie, od kiedy założyliśmy Mindness, naszą misją było pomaganie tym, którzy pomagają. Ja też siebie widzę właśnie jako tego klienta końcowego, więc jest to takie trochę egoistyczne. <laughs> Ja chcę, żeby moi znajomi mogli też wejść na strony polecane przez nas i powiedzieć: o, chcę iść do tej osoby, bo ja czuję, że ta osoba mnie rozumie. I wtedy jakby ten, ten proces w całości, on się tak jakby skleja w to, o co właśnie w tym wszystkim chodzi. U nas na stronie jest bardzo dużo zasobów. Mamy sto dwadzieścia tekstów blogowych, które są za darmo, w których jest napisane, jak te rzeczy robić. Mamy kursy, mamy, czy mamy e-booki, które kosztują, nie wiem, kilkadziesiąt złotych, z których można zaczerpnąć ogrom wiedzy i informacji i bardzo polecam to, bo my właśnie tą, tę część naszej strony dedykujemy gabinetom, dedykujemy osobom, które nie mają pieniędzy na duże inwestycje, ale jeśli potrzebują się edukować, zapraszamy, tak? Jeśli się wyedukują, postawią gabinet, ten gabinet zacznie działać, zapraszamy do nas, postawimy razem poradnię. Bardziej ta ścieżka tak wygląda tej współpracy z nami.
Ta firma ma się czym bronić, tak, że też znajdzie swoją niszę i mogą nawet razem współpracować z drugą poradnią. Yy, na przykład kierując się na psychoterapię dzieci i młodzieży, dla przykładu. Yy, I tutaj znaleźć swoją niszę, natomiast yy, zawsze można to jakoś pogodzić, tak? I też tutaj o to chodzi.